Dziękuję wszystkim, którzy zagłosowali w ankiecie i wybraliście właśnie ten temat. Jeszcze taka mała informacja. Dlaczego nie ma Kaja na kanale? Dla wszystkich fanek i fanów mam przykrą wiadomość. Kaj udał się na zasłużoną emeryturę. No. To chcą mi powiedzieć wszyscy mężczyźni dzisiaj. Miałem ochotę wyładować swoje własne niepewności, emocje związane z byciem transpłciowym na innych osobach transpłciowych. Ale w końcu krzywdzi to wszystkich. Wszystkich zaangażowanych, w tym mnie, w tym ciebie. I dlaczego ktokolwiek poza mną miałby dać mi jakieś potwierdzenie tego, kim jestem, kim mam być? Czułem się jak prototyp, jak naśladowca, który może tylko próbować dorównać w małym stopniu, aby wyglądać podobnie do mężczyzny. I zastanawiałem się, czy mam sam sobie go odszukać, jak mam nim zostać. Mimo że się nim czuję w pewnym stopniu, to nie wiem, gdzie mam odnaleźć tą męskość w sobie. I dalej mam podobne zdanie, ale nie muszę sam siebie obwiniać o to i starać się na siłę wmówić sobie, że muszę być tym mężczyzną. Bo mój obraz mężczyzny budowany był na tym, co widziałem, co czytałem. Nie na tym, jak naprawdę to wygląda. Wydawało mi się, że muszę dać z siebie dwa razy tyle, aby w ogóle zdać bycie mężczyzną, abym dostał przyzwolenie i ktoś miałby mnie poklepać po ramieniu. Dobra, teraz jesteś prawowitym facetem. Transfacetem. Nawet jeśli się ze mną nie zgadzasz, to i masz rację, bo jesteśmy różni. Ale wolałem po prostu pogodzić się z tym, kim jestem, jaki jestem i spróbować odnaleźć tą męskość w sobie. Nigdy nie dorównam biologicznemu mężczyźnie, ale mogę równie dobrze zrobić coś, co zrobiłby mężczyzna. Nie chcę pluć swoją osobą na męskość, nie chcę być lepszy.
ani zmieniać zasad, jakie panują w tym męskim świecie. Ja wiem, na co się pisze, jak jest tutaj trudno, szczególnie dla takiego jak ja. W życiu myślę, że często to, jak bardzo jesteśmy zdeterminowani i jaką mamy wolę walki, może mieć większe znaczenie niż nasze fizyczne predyspozycje. Wiadomo, w sytuacjach wymagających siły czynniki, takie jak rozmiar i siła naszego ciała, również mają znaczenie. Jednak nie muszę mieć siły kilku chłopa. Wystarczy, abym mógł obronić najbliższych, abym mógł walczyć o siebie, dosłownie i w przenośni, i robić coś dobrego dla innych. Bo używanie przemocy tylko, aby pokazać innym, że ma się w ten sposób na nim władzę, a nie jest dla mnie męskie. Szczególnie nad słabszymi. Większy rozmiar i siła mężczyzny sprawia, że łatwiej jest mu zdobyć władzę siłą, ale to tylko kupa mięsa bez kręgosłupa. I nie chcę być kimś takim. Ale pomówmy chwilę o męskości tak per se. Życie mężczyzny od tysięcy lat było oparte na pewnych uniwersalnych zasadach. Nawet dziś, w nowoczesnym świecie, kiedy coś niepokojącego dzieje się w nocy, większość ludzi oczekuje, że to mężczyzna wstanie, żeby sprawdzić, co się dzieje. Nawet kiedy wszystko w środku mu mówi, żeby uciekać. To się może wydawać przestarzałe, ale takie schematy wciąż funkcjonują. Bo przez wieki rola mężczyzny była utożsamiana właśnie z byciem obrońcą. Siła fizyczna była niezbędna do przetrwania, ale dziś można ją rozumieć także jako siłę wewnętrzną, zdolność do przetrwania trudnych chwil. Oczywiście współczesny świat wygląda inaczej niż kiedyś. Męskość nie polega już tylko na sile fizycznej, ale też na sile charakteru. Nie walczymy już o terytorium, ale o lepsze życie dla siebie, dla swoich bliskich, o rozwój, o sukces. Rywalizacja jest bardziej abstrakcyjna. Nie toczymy bitew, ale konkurujemy na różnych polach. Czy to w sporcie, pracy, nauce. Mimo wszystko te tradycyjne wartości nadal mają znaczenie. Myślałem, że jeśli decyduję się żyć jak ten mężczyzna i wpisać się do tego świata, myślałem, że nie będę mógł okazywać emocji. Będę musiał być nieczuły, impulsywny, będę po prostu zły i samotny. I może tak będzie, nie wiem. Tak właśnie niektórzy mężczyźni, myślę, że większość z nich opisuje swoje doświadczenia życiowe. Ale bądź co bądź, mężczyźni też łączą się w grupy, aby być silniejszymi. Bo zawsze działali w grupie. Tak jak my, transfaceci tutaj. Mit samotnego wilka jest właśnie tylko mitem. W rzeczywistości to współpraca, wsparcie i lojalność wobec innych mężczyzn były kluczowe. Więc czy to na polu bitwy, czy w pracy, zawsze szukano ludzi, na których można liczyć w trudnym momencie. Samotny bohater, myślę, że wiele by nie zdziałał. I Zamiast wpajać od dziecka, że chłopiec ma być odzwierciedleniem ojca i jego niespełnionych marzeń lub matki o posiadaniu takiego męża, powinniśmy zachęcać do przekraczania granic w wyrażaniu emocji, dawać więcej miłości, uwagi i mniej zwalać im na głowę, nie kazać niczego udowadniać. Ważne jest promowanie i wspieranie pozytywnych aspektów męskości. Każdy z nas jest inny. Stereotypy płciowe prowadzą tylko do uprzedzeń, do blokad, które z kolei wywołują formy niesprawiedliwości społecznej i nierówności płciowych. Później chłopcy, gdy są źle traktowani, nie chcą skorzystać z pomocy psychologicznej. Nie chcą zgłosić się o pomoc, że doznają przemocy, czy to psychicznej, czy fizycznej. Bo nie tylko dziewczynki są ofiarami. Moim zdaniem bycie męskim oznacza umiejętność łączenia różnych cech. Tego bycia twardym, ale i wrażliwym. Odwagi i empatii. Nie chodzi o to, żeby być niepokonanym wojownikiem, ale o to, żeby znaleźć tą równowagę. A toksyczny, kulturowy ideał męskości, który społeczeństwo mierzy siłą, dominacją, autorytetem, seksualnością, brutalnością, statusem, agresją, powinien zniknąć. Nie wiem, czy dałem wam jednoznaczną odpowiedź, ale męskość jest tu, w środku.